Cześć, mam na imię Piotr. Dzisiaj będziemy oglądać mieszkanie w centrum Warszawy, w kamienicy na sprzedaż. A tutaj jest Jacek. Jacek, to jest Jacka Oferta i Jacek będzie nam opowiadał więcej szczegółów.
Cześć.
To Jacek, gdzie idziemy?
Piotrze, chciałem Ciebie, Państwa zaprosić na prezentację kamienicy 1911 rok. Wczesnomodernistyczna kamienica projektu Edwarda Ebera. Piękny, niesamowity, unikalny obiekt. Piękny apartament. No, mamy tu kilka takich punktów, które chciałbym pokazać.
Dobrze, to zaraz do nich przejdziemy, ale zanim jeszcze wejdziemy do kamienicy, to ja Wam opowiem o tym, że jesteśmy w ścisłym centrum Warszawy. Tuż niedaleko jest Patelnia, jest Rotunda, jest dawna Cepelia, obecny Empik, który jest już wyremontowany i nie straszy. Bardzo blisko jest do dworca centralnego, gdzie jeszcze mamy blisko, też do Warszawy Śródmieście, tak? No i tutaj w drugą stronę mamy Plac Konstytucji, tuż obok jest zaraz ulica Poznańska, pełna restauracji, kawiarenek, miejsc na spotkania.
Zatłoczonych turystami. Przed chwilą byliśmy w Małej Gruzji.
Tak.
Mieliśmy problem ze stolikiem. No cóż.
Ale jest bardzo smacznie, więc tutaj na lunch przyjść do Małej Gruzji to bardzo polecamy. No i na końcu Poznańskiej jeszcze są Koszyki, gdzie też jest bardzo dużo fajnych miejsc do spotkań ze znajomymi i z przyjaciółmi. To co, idziemy do środka?
Zapraszam.
To idziemy.
Jedno zdanie przeczytam.
No widzę, Jacek, że wejście do kamienicy jest bardzo reprezentacyjne. Co jeszcze można więcej powiedzieć?
Tak, mamy tu ślady dawnego luksusu. Spójrzcie, różowy marmur. Kiedyś to funkcjonowało pod nazwą Zdrój. Woda sączyła się z lwa. No, na pewno jest to niespotykane. Też te marmurowe schody. Też marmur na ścianach, mówimy o płycinach. Wszystko bardzo ciekawe elementy architektoniczne, które są unikalne.
Dobrze, to idziemy w podwórze, bo mieszkanie ma wejście od klatki, która jest z dziedzińca i z patio.
Trochę taka podróż w czasie <laughs> przed nami na piąte piętro. Wehikuł czasu.
Jedziemy.
Okej, to wchodzimy.
Nie,
Mieszkanie jest bardzo jasne. Co możesz nam powiedzieć o tym mieszkaniu? Z czego się składa to mieszkanie?
otwarta przestrzeń. Tak jak mówiłem, w tym momencie jest przystosowane i wyposażone pod najem krótkoterminowy. Zawiera wszelkie elementy, tam od tostera, mamy Wi-Fi oczywiście, jakiś telewizor z kablówką. No i najważniejsza rzecz, klimatyzacja, tak? Pomieszczenie jest klimatyzowane. Mamy tu wysokość 3,48, także przearanżować mieszkanie można, nie wiem, zrobić antresolę, można zrobić dwa pokoje. No to już jest w gestii przyszłego właściciela, jeżeli zrezygnuje z tej funkcji zarobkowej, tak, że mieszkanie byłoby używane jako lokal mieszkalny stricte.
Czy właśnie, bo tutaj trzeba podkreślić to, że właśnie mieszkanie aż ma 4 okna i ile ma metrów kwadratowych?
44,5 metra.
No tak, no czyli no po prostu no spokojnie tą jedną sypialnię będzie można tutaj ewentualnie wydzielić. Obecnie no tak jak widzicie to jest tak połączone ze sobą, jest przystosowane właśnie do tego najmu krótkoterminowego. W centrum Warszawy jest sporo turystów, więc często właściciele mieszkań wykorzystują te mieszkania do po prostu najmu. Czy nie wiesz, czy sąsiednie mieszkania też są wykorzystywane tak?
Tak, większość kamienicy, że tak powiem kolokwialnie, pracuje tutaj na właścicieli poszczególnych lokali. Mamy tu bardzo konkretnego operatora, z którym można podpisać umowę i można wejść w tą rolę wynajmującego, tak?
Ale mieszkanie też może świetnie nadawać się do życia. Ja sam osobiście mieszkam tu niedaleko, kilkaset metrów stąd, z dzieckiem, więc też nam się tutaj bardzo dobrze żyje. Jest bardzo fajnie, wszędzie mamy wszystko blisko, pod nosem.
I zobacz, że jest cicho, tak? No jesteśmy na piątym piętrze, wprawdzie okna są zamknięte, no ale w zasadzie nie czujemy tego, że jesteśmy w centrum Warszawy, nie czuć tego zgiełku, tak?
Jakie to są strony świata?
Muszę sprawdzić.
Aha, <laughs> dobra, to sprawdź.
<laughs> No,
Bo mieszkanie jest bardzo, bardzo jasne.
tak. Południowa strona, południowo-wschodnia, północno-zachodnia, tak?
Tak? Okej, dobrze.
No, okna też są fajne, bo okna są takie po prostu bardzo wysokie, nie?
Tak, okna wysokie. No cóż, robi bardzo dobre wrażenie, tak? Dla mnie jako pośrednika zawsze liczy się to pierwsze takie wrażenie. No tutaj to wrażenie jest tak, ja bym tu mógł, no chciałbym mieć takie mieszkanie w centrum i korzystać ze wszystkich uciech tutaj tego rejonu. <laughs>
No. Tak, no bo faktycznie tutaj, żeby po prostu nie jest co robić. Tu się w centrum Warszawy nie nudzimy. A jeszcze na przykład może powiedziałbyś, czy znasz jakieś prognozowane przychody, jakie na przykład właściciel obecnie osiąga z takiego mieszkania?
Mówimy o kwotach dochodzących do 10 tysięcy miesięcznie, tak? Wiadomo, jest to wszystko związane z sezonem. Tak jak wspomniałem, teraz jest 100% obłożenie. Było ciężko wygospodarować ten dzień na pokazanie wam tego mieszkania, tak? No to mówimy średnio, nazwijmy to kolokwialnie, dniówka to jest około 500 zł, także no jest to jakaś tam, jest to są to realne pieniądze,
Okej.
które właściciel, no.
Dobrze. Ogólnie jedno i drugie okna, bo mieszkanie ma z dwóch stron okna, ale jedno i drugie tak jakby wychodzi na patio, nie? Czyli po prostu z jednej i z drugiej strony mamy sąsiednie budynki i kamienice. Dobrze, to co, idziemy do łazienki, bo chyba jeszcze łazienki nie pokazaliśmy.
Tak, zobaczmy łazienkę. Fajnie stylowo zorganizowana przestrzeń. Nie jest to lota osobnym pomieszczeniem, ale tak jak tu widzicie, no, mamy dwie strefy, tak? Można powiedzieć, że jest to łazienka z osobną toaletą. No tutaj akurat ta imponująca wysokość, o której wspominałem.
Bo to jest
Tu mamy 3,48, także szczególnie w tym małym pomieszczeniu, no to jest to bardzo, bardzo widoczne.
Okej, czyli jeszcze brakuje nam jakiejś informacji. Myślę, że tej najważniejszej brakuje informacji. Ceny.
Cena to jest unikat. Nie może być ta cena średnią za metr w Warszawie. Nawet nie jest to cena tutaj śródmieścia, bo mieszkanie jest unikatowe. 1 550 000.
Tak. A czy jest jeszcze tutaj dodatkowa piwnica albo coś takiego? Nie ma piwnicy, dobrze.
Nie, niestety nie mamy tu już jakichś przynależnych pomieszczeń.
Okej. Dobrze,
Zapraszam.
czyli co, zapraszamy na prezentację. Ja w opisie filmu będą kontakty do nas, telefoniczne, mailowe i zaraz też wyświetlą się tu właśnie na ekranie. To co, dziękujemy. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach lub kontaktujcie się z nami bezpośrednio. Dziękuję bardzo.
Hej.